Cześć, ja jestem Paweł Malinowski, a dziś otworzymy sobie Moji Popsy. Między innymi piękny zestaw Moji Pops, który przypomina domek na drzewie. Aha, tutaj nawet jest napisane dom na drzewie. Jeszcze większy zestaw o nazwie Impreza nad basenem. Otworzymy też domki klubowe, z których zbudujemy o taką budowlę. Możemy znaleźć też brokatowe i perłowe Moji Popsy oraz ekskluzywną Poppy Celebrity oraz klubowe domki i oczywiście saszetki niespodzianki. Każdy, kto otwierał już kiedykolwiek Moji Popsy, zostawia teraz łapkę w górę. Chcę zobaczyć, ile was jest. I proszę, zostawcie subskrypcję koniecznie z dzwoneczkiem, aby dowiedzieć się o nowych filmach. A jeśli ktoś z was chce wygrać jeden z dwóch zestawów, które dzisiaj będę otwierał, to zapraszam na Instagram, tam pod najnowszym zdjęciem macie wszystko napisane. Zapraszam do udziału i do oglądania. Zaczynajmy! Najpierw zobaczmy, co słychać w domku na drzewie. Te Moji Popsy z tymi minkami są dostępne tylko w tym zestawie. Yumi, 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 yumi. Tak samo te akcesoria. Co? Będziemy jeść pizzę? Sytuacja wygląda następująco. Kot wcina sobie pizzę, ale jak widzicie, ma już ostatni kawałek, a nie chce jeść samego popcornu, więc zamówił pizzę od Jeżozwierza, który jest dostawcą super pizzy. To nie jest zwykła pizza, to jest super pizza, prawda, Jeżu? Oj, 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 oj. Jeż w koszyku, powtarzam, jeż w koszyku, ale nie jeż, że jesz, tylko jeż. Jeż, dostawca pizzy. O nie, zasnął, twój ziomeczek zasnął. Ding dong, ding dong, pizza przyjechała. O nie, kot już ubrał tą maskę do spania. Wstawaj, kot, jeż przyjechał z pizzą. Po przebudzeniu się kot zaprosił jeża na wspólną kolację i ojej, wasza pizza spadła mi na ziemię. Przepraszam. I na wspólne oglądanie Moji Popsowego show. Niesamowita sprawa. Oprócz tego w domku można się bujać. Patrzcie na tego jeża, ale się buja. Ojejku, wypadł. O, XD, skisłem! Nie wolno się śmiać, jak ktoś wypadł. Ej, no <laughs> ten jeż chyba zasnął na tej huśtawce, patrzcie. Idzie spać, dobra. To trzeba mu założyć jeszcze opaskę na oczy. Cyk. I zaprowadzić go do łóżka. A ty się nie śmiej, tylko dokończ twoją pizzę, bo zaraz ci wystygnie.
6 hours later.
Ej, a gdzie są chłopaki? Już powstawali? O, tutaj są, w obserwatorium i przy popcornie toczą bekę z drogi mlecznej. No bardzo śmieszne, bardzo śmieszne. Zostawmy kota i jeża, oni tam muszą zrobić jeszcze jakieś badania naukowe i przejdźmy na basen, poimprezować troszeczkę. O ja, tutaj będzie chyba... O, <laughs> muszę to wszystko złożyć! Ale spójrzcie na te unikalne figurki, jakie piękne. To jest koło do pływania flaming i chyba krem do opalania oraz sok pomarańczowy, który siedzi na krześle ratownika. No przepięknie się to prezentuje, przepięknie. Zaraz będzie wiksa, zaraz będzie walka o tego flaminga, kto go wygra. Będziemy pić pyszne koktajle, ale powiedzcie mi, gdzie są wszyscy? Gdzie są wszyscy? Bo tu jest miejsce, w basenie nikogo nie ma.
Na DJ-ce pusto, no gdzie są wszyscy? Ej, kremie do opalania, gdzie są wszyscy? To nie była odpowiedź na moje pytanie. Tutaj powinno być pełno Moji Popsowych imprezowiczów. Dobra, Paweł, on mi chyba nie pomoże. Krem do opalania chyba <laughs> ma troszeczkę dzisiaj jakieś tam problemy gastryczne. Ale ty, Paweł, ty możesz uratować imprezę nad basenem. Tak jest, szefie. Potrzebujemy 6 Moji Popsów, aby zapełnić tę imprezową przestrzeń. I jakimś cudem tutaj właśnie mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. 6 saszetek, no kto by się spodziewał? Najpierw trzeba zobaczyć, kto będzie DJ-em na tej imprezie. Co? Nie, przerażony soczek nie może być DJ-em, on jest strasznie przerażony. Przerażony, ale w pozytywnym znaczeniu, bo śmieje się do rozpuku z tego, jak tańczą ludzie do jego muzyki, do jego pomarańczowej muzyki. Na końcu zajrzymy do ulotki, powiecie mi, którego Moji Popsa chcielibyście najbardziej trafić i przypominam o rozdawce na Instagramie, więc wbijać, brać udział i będzie dobrze. I zostawcie łapkę w górę i subskrypcję na tym kanale, oczywiście z dzwoneczkiem. A teraz lecimy, sprawdzamy, kto stoi na barze w tym Moji Popsowym, basenowym, imprezowym miejscu. Czy tu będzie kostka lodu, czy gofer? Ej, to jest chyba gofer. No, zgniły gofer? Nie, nie, wolę tamtą minkę, wolę tą minkę wesołego gofera, który będzie teraz robił również pyszne smoothiesy. Teraz trzeba wylosować dwóch przyjemniaczków, którzy zajmą miejsce na leżakach. Pierwszy z nich wielgachny, ale to wielgachny, nawet nie wiem, co to jest, gar zupy? Czy gar zupy może imprezować? No oczywiście, że tak. Zwłaszcza, że jest bardzo całośną zupką, zalotną zupką. To chyba zupka grochowa. Napiszcie w komentarzach, jaka według was zupa jest najbardziej romantyczna. Według mnie chyba <laughs> grochowa. Nie no, żartuję. Chyba pomidorowa. A z kimże ten wielki gar zupy przybył na imprezę? No <laughs> oczywiście, że z kolejnym żarełkiem, czyli hamburgierem. A ten hamburgier jest na razie taki z beczki, nie może wytrzymać. Ale czy to tak serio będzie cały czas beczka? Nie. Jest trochę obrzydzenie, bo chyba jednak to była zupa grochowa, fujka! Bardzo mi się podoba ta seria Moji Pops. Są póki co wszystkie, które trafiłem, takie dużych rozmiarów. Nawet nożyczki są sporych rozmiarów, ale kim będzie ta nożyczka? Przecież nożyczka nie może być tancerzem, jeszcze kogoś skaleczy. O nie, zasmuciłem nożyczki. Napiszcie, przepraszamy nożyczki, ale nie możemy pozwolić. Ała! Ała! A mój palec krwawi, żeby kogoś skaleczyły. Ale przecież mogą pochlupać się w basenie. Tutaj nikomu nie zrobią krzywdy. O, tutaj hamburger, nieźle, nieźle. Widzę, impreza trwa w najlepsze, ale brakuje jeszcze tancerzy.
A ten dalej swoje, no nie mogę, chyba już kończy się ten krem do opalania, ha ha ha. A no racja, ten krem nie pryka, tylko kończy się w środku i strzela z tej butelki, tak jak pasta do zębów czasami. O, ja cię nie mogę, kto przybył na dancing? Czy to jest jakiś pies? Czy to dinozaur? Ej, w ogóle on chyba wygląda trochę inaczej. Czy to jest perłowy Moji Pops? Chyba nie, brokatowego też mi nie przypomina. Uuu, ale ma całuśny mood. Ciekawe, kto będzie jego tanecznym partnerem albo partnerką. Teraz się tego dowiemy. Nie ma co przedłużać. Zobaczmy, kto to jest! Brokatowe jabłko, mega roześmiane, chyba nie ma ochoty na miłość. No chyba, że poleci jakaś wolna piosenka, prawda? Sprawdźmy, co będzie, jak poleci wolna piosenka. O nie, brokatowe jabłko boi się miłości, nawet kiedy leci wolna piosenka. Niestety DJ tutaj nie pomoże. No Paweł, Paweł, powiem ci, lepszej imprezy nad basenem to żeśmy chyba nie mieli. Dziękuję ci, że uratowałeś tę wiksę. No naprawdę, hamburger obrzydzony, zupa grochowa, całuśny nastrój. Chyba powinna pogadać z tym oto smokiem, psem albo nie wiem co to jest. No, jabłko piękne, brokatowe, ale trochę się boi. W sumie <laughs> tak samo jak DJ. DJ jest przerażony chyba tym właśnie, co tutaj się dzieje na dance floorze. A u ciebie tak jak dawniej. Nożyczki wesołe taplają się w basenie, ale chwila! Kto wygra konkurs na flaminga? Trzeba otworzyć jeszcze jedną saszetkę, a ty, goferku, rób smoothiesy, bo zaraz wszyscy będą spragnieni pysznego pićku. Ja otwieram saszetkę, która będzie mogła dosiąść flaminga, a ty napisz w komentarzu, którą postacią z tej imprezy na basenie jesteś. Może hamburgerem? Może kozackim ratownikiem? A może <laughs> czy jednak którymś z tancerzy? Powiem szczerze, ja bym chciał być tym, który by mógł pływać na flamingu. Mega mi się podoba ten flaming. Ja nie mogę, to grzyb, magiczny grzyb muchomor. Ma turbo beczkę, bo może pływać na flamingu. Ale też troszeczkę się boi, ale nie, nie, nie. Na razie ma turbo beczkę. Zobaczmy, jaką ma drugą minę. Oj, to mina chyba po zjedzeniu zupy grzybowej. Dobra, to zasłaniamy i na razie niech ma turbo beczkę, niech dosiądzie flaminga i płyną sobie razem. Ale słuchaj no grzybie, uważaj na nożyczki, bo jak za blisko podpłyniesz z tym flamingiem, to nożyczki ci przedziurawią flaminga i będzie powietrze uciekało tak, a my uciekamy do tego. O nie, <laughs> wszyscy spadli. W tej serii Moji Pops mamy 5 klubów. Jest klub domowników, klub miłośników owoców, klub ogrodniczy, klub miłośników żarełka, to chyba dla mnie, i klub słodziaków. O, jakie słodziaki, popatrzcie, to chyba słodka wiewiórka. I jeszcze raz klub ogrodników. Tak, to jest powtórka. A jednak jest 6 klubów, po prostu w paczce nie miałem klubu Majsterkowiczów DIY Crafties. Oh my goodness, jakbym miał, ten otworzył ten. Ale ciekawe, czy ktoś z was zgadnie, jaki klub otworzę ja. Uwaga, zgadywać jeden z tych i koniec, koniec. Otworzyłem klub ogrodniczy. Oj, tutaj będzie jakieś konewkowanie, sadzenie kwiatków, kaktusy, auć! Oj, i zbiłem całą donicę. A w środku, tararararara, wow, mamy dwa zinksy? Nie, mamy jednego zinksa i trzy akcesoria. I widzimy pięknego, zakochanego w swoich roślinkach baobaba, który handluje tymi roślinkami. Co tutaj jest na sprzedaż dzisiaj? Czy to kalafior <laughs> w doniczce, czy tam w słoiku? I konewka. Za ile to jest, powiedz mi? Nie sprzedaję swoich roślin, za bardzo je kocham! Uhuhu, uhuhu, uhuhu. Jest to prawdziwy ogrodniczy szaleniec. Teraz zbudujmy na tych fundamentach jakieś klubowe pokoiki. Trzymajcie mocno łapki w górę, aby udało mi się trafić Poppy Celebrity Exclusive! Może to właśnie dzięki twojej łapce w górę będzie ona w tej oto paczce. Albo chociaż jakąś perłową figurkę. Dzisiaj jeszcze nie trafiłem perłowej figurki. Chyba będzie w tej. Chyba coś czuję, że będzie w tej. Nie, to jest smok. Całuśny smok. Pasowałby do tamtego smoka na dancingu. I domki stawiamy w tych wyżłobieniach. Wtedy są dość stabilne. Widzicie? O, o. O, jestem baobabem! Uuu. A może Poppy Celebrity kryje się właśnie w tej paczce? O, ja nie mogę. O, tutaj jakieś tutaj lajki, widzicie? Z Moji Popsy zostawiły mi lajka i chyba nawet suba z dzwoneczkiem. Wy też zostawiliście, bo mam pierwszą perłową Moji Popsową figurkę tej serii. Wow! To jest tulipan albo róża. Sprawdźmy jej min... O nie! Czemu płacze? Dlaczego ona płacze? <laughs> Powiedzcie mi, dlaczego ona płacze. Ma taki ładny dom i beczy. Słuchajcie, płacz to nic złego i pani Różyczka może sobie trochę popłakać, ale mam nadzieję, że w towarzystwie tego wesołego smoka i zakochanego baobaba zaraz jej przejdzie i przeszło. No nieźle, baobab, pięknie śpiewasz. I ostatni domek i zajrzymy do ulotki, bo bardzo ważne informacje tam się kryją. Oj, czy to będzie najrzadsza Poppy Celebrity? O nie, ale to przestraszona konewka, przestraszona, bo nie chcę, żeby ten ześwirowany baobab podlewał z nią kwiatki. Więc postawimy ją na samej górze. Tutaj baobab cię nie znajdzie, mam nadzieję. A teraz napisz, którą figurkę z tej serii chciałbyś mieć najbardziej oraz którą najrzadszą już masz. Może ktoś ma Poppy Celebrity? Oj, zazdroszczę, bardzo zazdroszczę. A jeśli masz clubhouse'y i clubroomy, zbuduj swój Moji Club, o taki wyglądający jak miasto. I przypominam o rozdawcy na Instagramie. Do zobaczenia, cześć!